Drugi ul.
Nagrywasz.
No. No, pierwsza ramka od tyłu jedziemy. Kuźwa beleczka. Troszkę miodu. Tu pokaż, ile wisi tam. Mamuśki nie ma.
Ich na ściance siedzi.
Co?
Ich na ściance siedzi.
No. Druga ramka.
Masz.
Co?
Możemy już.
Dobra. Miód. Widzisz, widzisz tam ile pod spodem wisi.
Mhm.
Coś ustawimy. Dalej łazi coś po mnie?
Tu masz.
Gdzie?
Na kapelusz ci wchodzi. Czekaj.
Poszła. Dobra. Druga ramka. Trzecia ramka. Miód. I nie wiem, to pomarańczowe tam co to jest.
Pyłek.
Pyłek. Tu też troszkę miodu. Patrz teraz za matką.
Mhm.
Najpierw patrz za matką. Trochę miodu. No i pustki. To jest czwarta ramka od tyłu. Piąta ramka. O, jest trochę czerwia.
Pyłku dużo.
No, tu najwięcej pyłku noszą. Co to jest? Tu truteń, skurwiel. A taki becur, że...
A co to?
Co? Ale nie, tu na środku też, bo myślałem, że matka. To są becury. Kurwa.
Malutko pszczół. O. Czerw odkryty.
Tu patrzcie, tu, tu się wygryza.
Gdzie?
Widzisz? Tu.
Gdzie?
Tu.
Aha, no. No tu jest czerwia odkrytego trochę. Matki nie widać. Znowu truteń. Ale byki spasione.
No.
Dobra, tutaj tu bucą. Czekaj, patrzę najpierw za matką. Pyłku.
Ale tu wisi ich.
No. Pokazujesz.
Tak, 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 cały czas film. Patrzę za matką, ale nie widzę.
No, widzisz, mało pszczół.
Może na wylocie są.
Dużo mniej, dużo mniej niż tam, w tamtych ulach.
Mi się wydaje, że w tamtym poprzednim było mniej niż w tym.
Później będziemy liczyć, na ilu ramkach co było. Matki nie widać? Tylko tu jest nieznakowana, Maciek.
Wiem, wiem.
Ty, a tutaj truteń. Ale kurwa.
Słońce zaszło.
Pyłku muszą bądź, tu jest.
To będzie truteń.
Czer... Co?
To są trutnie.
Ta, za krótko dupę ma matka ma dłuższą. Czerw odkryty. Kurde, pokazał mi, jak mają jajeczka wyglądać i nie wiem. Jeszcze cztery ramki zostały. Tu nie ma matki. Tu właśnie dużo wisi pszczół pod ramką. Nie widać matki. Co za moda? Czerwia w pierony, patrz.
No widzę.
Znaczy no nie tak dużo, no ale... Ale sporawo. Nie wiem, czemu te pszczoły pod spodem wiszą.
Może nie zdążyły wyleć. Okolice, czekaj. Ła.
No, teraz trzeba dymnąć.
Już nie wiszę.
Już nie wiszą. Chodź.
No jak tak była tam matka.
To do ula spadło.
A nie spadło tam nic obok?
Nie, do... Ty, spadło.
Co?
Spadło. Cała kopeć.
Czekaj. O, tu jest czerw. Cała ramka. Bo one będą się chyba już wygryzać. Tu nie ma matki. Nie widać. Jeszcze zobaczymy ostatnią ramkę. Będziemy patrzeć na tę kubkę.
Nie, zebrać je rękawiczkami?
Co?
Zebrać je rękawiczkami?
Nie, jak nie ma matki, to one same wyjdą. Ostatnie ramko. Patrz za matką.
Mhm.
Czerwia jest cała ramka, prawie. No bo pyłek.
I pyłku.
Patrz, i matki nie ma wcale. O, z tej też jest czerw. Dobra, składam to.
One siedzą dalej w kupie.
Dobra, zaraz będę patrzył.
O, już mnie coś atakuje.
Co?
Już mnie coś atakowało.
Kogo?
No mnie. Po kapeluszu poczułem.
No, znajdź tu, kurde, matkę. No to raczej tak było tak na szybkiego, nie takie szukanie znowu.
Co?
Raczej tak nie było takiego dokładnego szukania, bo... No. I ostatnie dwie ramki puste. Dobra, możesz wyłączyć.